Cześć wszystkim! Witamy w Sekretach Drugiej Strony. Dziś inspirujemy się historią doktor Lindy Kramer, która doświadczyła czegoś niewyobrażalnego. Po przeżyciu bliskim śmierci unosiła się w powietrzu w swoim salonie, a następnie spacerowała po niebie przez okres, który zdawał się trwać latami. W raporcie tym opisuje sceny, które są zarówno głębokie, jak i poruszające. To tylko opowieść, spojrzenie w głębokie tajemnice życia pozagrobowego, które podważa nasze postrzeganie i oferuje rzadki wgląd w świat duchowy. Dołącz do nas, aby poznać niezwykłe doświadczenie bliskie śmierci tej kobiety i zmieniające życie objawienia, które otrzymała z nieba.
Nie lubię zbyt szczegółowo opowiadać o tym, jak umarłem. Wolę mówić o tym, co się wydarzyło, kiedy umarłem. Ponieważ moim zdaniem, całkiem szczerze wierzę, że przez pięć lat byłem w niebie. Wszystko zaczęło się około drugiej. W nocy. Byłem w łazience. Tam zemdlałem i umarłem. Mój partner przyszedł do drzwi. Znalazł mnie leżącą na podłodze i natychmiast zadzwonił na pogotowie. Następne czterdzieści pięć minut zostało udokumentowane w moich raportach medycznych. Chętnie pokażę te raporty na poparcie moich stwierdzeń. Oto moje zapisy ze szpitala w Karolinie Północnej, gdzie leżałem w śpiączce. Widziałem siebie unoszącego się w powietrzu przez czterdzieści pięć minut. Wszystko to jest w mojej dokumentacji medycznej. W dokumencie napisano, że przez czternaście minut od momentu przybycia ratowników i znalezienia mnie bez życia znajdowałem się w stanie śmierci klinicznej. Dopiero gdy przybył drugi zespół ratowników medycznych, określany w moich dokumentach jako zespół zaawansowanego podtrzymywania życia, udało im się przywrócić akcję serca. Ten proces trwał czternaście minut, ale nie wiemy dokładnie, jak długo byłem w stanie śmierci klinicznej, ponieważ wszystko wydarzyło się o drugiej w nocy, a kiedy mnie znaleźli, byłem już bez życia. Więc mogło to trwać o wiele dłużej. Potem zobaczyłem siebie stojącego w salonie i obserwującego wszystkich ludzi chodzących wokół mnie i rozmawiających. Słyszałem je i wyraźnie pamiętałem. Ale było całkowicie spokojnie. Nie bałem się tego, co się ze mną dzieje, ani nie myślałem o tym, kto zapłaci rachunki i kto zajmie się psami. Po prostu wydawało mi się to naturalną zmianą, jeśli mogę tak powiedzieć. Patrzyłem, jak mnie wynieśli z domu. Spojrzałem na swoje ciało, ale nic nie poczułem. To ciało mogło należeć do kogoś innego. Następnie wszyscy opuścili dom i zamknęli drzwi. W tym momencie poczułem czyjąś rękę na ramieniu. Przypuszczam, że to była kobieta. Powiedziała, no musisz już iść. I pomyślałem sobie, no dokąd zmierzamy? Nazywam to fazą mgły. Trwało to tylko kilka sekund. Wszystko pociemniało, jakbym zamknął oczy.
A gdy ją znowu otworzyłem, choć nie poczułem żadnego ruchu, nagle znalazłem się na polu pełnym kwiatów. Pole było lekko pochyłe, pokryte milionami kwiatów. Widziałem góry dziesięć razy wyższe niż Everest. Widziałem tysiące szczęśliwych ludzi, radosnych i pełnych energii. Kwiaty pod moimi stopami odsunęły się, abym ich nie zgniotła, chociaż nie miałem żadnej masy ciała. Okazali mi szacunek, ponieważ wyczuli, że nadal czuję, że mam ciało. Oto zdjęcie kwiatów. Emanowały energią, zwłaszcza na krawędziach płatków. Nie potrafię opisać tych kolorów. Były tak różne od tych na ziemi. Tutaj widzimy tylko około pięć procent spektrum kolorów. Kiedy szedłem przez to pole i obserwowałem wszystko, zdałem sobie sprawę. Stajemy się tym, o czym myślimy. To, co sobie wyobrażamy, to tworzymy. Gdybym chciała mieć długie, proste, czarne włosy, pojawiłyby się natychmiast, ponieważ chciałem. Jeżeli chciałem być w górach, to byłem tam natychmiast. Albo gdybym chciał się na nie wspiąć, znajdowałbym się u podnóża gór. Przez cały mój pobyt tam grała muzyka, rodzaj piosenki, która powtarzała się w kółko, uspokajające i pocieszające, ale pochodziło zewsząd. Była we wszystkim, nawet we mnie. I wiedziałem, jeśli ta muzyka mi się nie spodoba, mogę zmienić kanał i wybierz inną melodię, niczym niebiańską playlistę. Jak to jest niewiarygodne. Chodziłem po wybrukowanej ścieżce przez doliny, jeziora i rzeki. Wędrowałem po górach i przybył do pięknego miasta. Szacuję, że odległość tam wynosi tysiące kilometrów. Wszystko tam było zrobione z energii, nawet budynki, ogromne, budowle zbudowane z cegieł, szerokie na ponad dziesięć metrów i wysokie na tysiące metrów. W budynkach nie było wind, bo ich nie potrzebowaliśmy, ale były schody dla tych, którzy chcieli przechodzić piętro po piętrze. Albo po prostu pomyślałeś, chcę iść na dwunaste piętro i od razu tam byłeś. W tym miejscu zawsze są opcje, zawsze są możliwości. Ponieważ to, co myślimy, to tworzymy. Szacuję, że byłem w niebie około półtora roku, może dłużej. Na pewno nie mniej, bo byłam tam aktywna przez długi czas. Wchodziłam w interakcję z innymi. Żyłam, obserwowałam. Wtedy znów poczułem czyjąś dłoń na ramieniu. Odwróciłam się. Nie widziałam nikogo, ale wiedziałam, że to znów kobieta. Teraz stałem przed wejściem do zapierającej dech w piersiach katedry, której wieże wznoszą się na wysokość tysięcy metrów. Przeszedłem przez dużą bramę i zobaczyłem długi korytarz z ławkami. Po bokach każda ławka miała około dziesięć metrów długości i była wykonana z jednego kawałka drewna.
Podłoga wydawała się być zrobiona z piaskowca. Bloki miały po osiemnaście metrów długości, każdy wykonany z jednego kawałka. Idąc korytarzem, podziwiałem ogromne witraże sięgające nieskończoności. Na końcu korytarza przedstawiono mi trzy duże, tak je nazywam, oto zdjęcie przedstawiające mnie przed nimi. Nie były to istoty fizyczne, lecz czysta energia. Energia obracała się jednocześnie z lewej do prawej i z prawej do lewej. Wynurzyła się z ziemi i niczym wodospad spłynęła im do głów. Stanąłem przed nimi. Oto jestem. Pokazali mi pewnego rodzaju pudełko, z którego wypływała energia. Nie wiem, kto do nich mówił, ale usłyszałem, nie jesteśmy tu po to, żeby osądzać. Od razu wiedziałem, powinienem otworzyć pudełko, spójrz na wszystkie zawarte w nim wspomnienia, przetwórz je i ulecz. W tym momencie przetworzyłem ponad pięć tysięcy wspomnień. Każdy z nich trwał od czterdziestu pięciu minut do jeden i pół godziny, w zależności od intensywności. Myślę, że spędziłem około półtora roku po prostu rozpamiętując swoje życie. Po przetworzeniu wszystkich tych wspomnień poczułem znów czyjąś dłoń na ramieniu. Tym razem wiedziałem, nadszedł czas, żeby iść. I nagle znalazłem się w tysiąc, tysiąc pat całkowicie białym pokoju, bez ścian, bez sufitu, bez okien. Spojrzałem w dół i zobaczyłem swoje stopy. Ale nie było tam ziemi, tylko czysta biel. W oddali zobaczyłem kogoś, osobę zbliżającą się w moim kierunku. Podeszła i powiedziała: Linda, nie powinnaś tu być. Musisz wrócić na ziemię, skąd przybyłaś. Następną rzeczą, którą pamiętam, jest to, że obudziłem się w szpitalu i usunęli mi wszystkie rurki z gardła. Dziękuję za wysłuchanie mojej historii.
Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Niech pokój i światło zawsze będą z Tobą. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i bądź na bieżąco, aby poznać więcej pięknych historii.